No to ładnie. Ostatni dzień. Ostatni dzień. Ostatni dzień. Dzień, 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 dzień. Dostatni dzień. Ostatni dzień. Ostatni dzień. Nie, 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 nie. To jest ostatni dzień. To jest dostatni dzień. To jest ostatni dzień spożycia. <laughs> Spożycia pokarmu stałego w formie jedzenia pospolitego. Także ten... O. Czekajcie, kadr oczyszczę. O. O. Powiem wam, że proszę, już nowe skille zdobywam, golę się lewą ręką. Ajajaj. Normalnie wyższy stan świadomości. <laughs> No. No ale nie ma to jak prawica. Jednak. <laughs> Dobra. Dobry. Dzięki, dziękuję, do widzenia.
Otóż przede wszystkim nie wiem, w jakiej formie będę to wszystko wkręcił. Poprzedni post był kręcony codziennie. Tutaj nie wiem, czy, czy chcę tyle czasu na to poświęcać, ponieważ te robienie daily vlogów, a zwłaszcza takich długich z opisu dnia, no to jest naprawdę wiele godzin dziennie. Ja to lubię, natomiast nie wiem, czy trzy tygodnie takiego tripa znowu zrobić. Może, może. Mam dzisiaj, wpadłem na pomysł innej y, historii, że będę robił, że będę y, pisał. Y, także nie wiem, w jakiej formie będziecie oglądać te, te vlogi, nie wiem, w jakiej formie będę je wam dostarczał. Być może codzienny post, daily, daily vlog, a być może co kilka dni. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie.
Superheroes don't come much smaller than jockey-sized Allard, but what he does is extraordinary. Using nothing but his hands and feet, he's conquered some of the tallest skyscrapers on the planet. The
Wow! Promocja w Lidlu. Można kupić zgniłe awokado za trzy złote. Biorę, biorę dziesięć. Dobry bit, dobry bit. Szósty kwiecień. Słuchajcie, chcę tylko przypomnieć, że właśnie ostatnie jedzonko poszło, orzeszki piniowe. No przyznam się, no kurde jego, w mordę jeża, trochę frytek.
Od czasu ostatnich badań krwi nie mogę powiedzieć, żebym jadł jakoś wybitnie zdrowo. Wręcz przeciwnie, zniosło mnie na jakieś takie bardziej tam Chińczyki typu tofu, makaroniki, fryteczki, pampuchy z, z takiej chińskiej knajpki, ale, ale nie o tym, nie o tym, nie o tym. A w zasadzie o tym, no, o tym, że kończę z tym wszystkim, ale w kontekście badania krwi. Chodzi o to, że... Czekaj, czy ja mam zrobić jutro badania krwi? siódmego kwietnia. No zrobię, no kurde, no przecież jest i są urodziny, no to, to zrobię te badania. Yy... Jeżeli, jeżeli, o, jeżeli jest ktoś, kto się tam zna na, na tym, co powinienem zrobić, jak, jakie badania tam oprócz morfologii i pierwiastków najróżniejszych, jakie, jakie rzeczy jeszcze powinienem zamówić w badaniu krwi, bardzo bym prosił o podpowiedź. Yy, ale ludzi, którzy się znają na tym, yy, w kontekście tego, że od jutra będę spożywał samą wodę, samą wodę przez, no, jest założenie trzy tygodnie, Jezu, przejście na pranę, czyli na światło. Zobacz, zobaczymy, nie wiem, nie, nie mówię tak, nie mówię nie. Jak w, z większością w zasadzie rzeczy, których nie wiem, no w zasadzie, no, rozumiecie. <laughs> Także podpowiedzcie mi, jeżeli może są tam jacyś eksperci, ja wiem, że są, jakaś uprzejma osoba ostatnio proponowała mi badanie, yy, analizę tych wyników krwi, które, którą robiłem, które robiłem. No i chciałem wam powiedzieć, że czuję się tak jak przed jakimś wyjazdem. Jakbym gdzieś miał wyjechać, kurczę, w jakąś podróż ekscytującą. Tak się czuję. No i to jest dobre, bo, bo już, już czuję, że, że no liczę się z tym, już czuję, że, że to się zbliża, więc, więc yy, wiesz, zero strachu, zero wątpliwości, po prostu ciśniemy z tematem. Chcę co tydzień robić również Również badania krwi, żebyście mieli... Aha, zapomniałem dodać. Ja będę na samej wodzie. Woda będzie jonizowana. Yy, to jest, to jest jedna rzecz, a oprócz... I to jest jedyna rzecz, jaką będę spożywał. Yy, woda z jonizatora, strukturyzowana impulsatorkiem, wiadomo. <laughs> Jeszcze jakby ktoś, ktoś, yy, ktoś tam chciał, to na Allegro mam ostatnią sztukę tego impulsatora. Dobry sprzęcik, polska produkcja. Zobaczcie sobie na Allegro, co, co, jaki fajny sprzęcik jest. Anyway. Yy, I oprócz tej wody będę jeszcze brał kąpiele z solą himalajską. Zamówiłem sobie worek dwadzieścia pięć kilo soli himalajskiej i mówię, spożywał będę tylko płyny, a oprócz tego do kąpieli będę się kąpał również w strukturyzowanej wodzie heks-, heksagonalnej z pierwiastkami, osiemdziesiąt cztery pierwiastki z soli himalajskiej. No i tak to, tak to ma wyglądać. I po tygodniu idę znowu na badania krwi. Prawdopodobnie moczu i kału również. Później po kolejnym tygodniu, tak tej samej historii, znowu idę na badania krwi. Czyli będzie na początku, po pierwszym tygodniu, po drugim tygodniu i po trzecim tygodniu. No powiem wam wprost, że na każde tego typu... Aha, jeszcze badania analizy składu ciała, mięśni i tkanki tłuszczowej. Na każde tego typu badania kompleksowe to jest około sto pięćdziesiąt złotych. To razem wyjdzie sześć stów na, na ten dokument. Yy, przy, powiem, że jestem otwarty, jeżeli ktoś, ktoś mógłby, jeżeli ktoś ma możliwość ba- badania krwi, przeprowadzania, czy to w swoim, w swoim kurczę może punkcie, czy, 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 czy gabinecie, czy przychodni, to w zamian za reklamę możemy się dogadać na zasadzie barteru. To samo się tyczy kwestii, kwestii yy, analizy składu ciała. Chętnie zawitam u kogoś z kamerą, żeby też, też ten punkt yy, pokazać moim widzom, gdzie się znajduje i też odnośniki do strony. No i w ten sposób to wygląda. A jest również o, oczywiście możliwość wsparcia moje, mojego projektu i tego dokumentu na stronie Patronite. Więc to na pewno też mi ułatwi, że tak powiem, całą, całą tą historię przeprowadzić razem z badaniami. Jakoś tak się składa zawsze, że kiedy podejmuję post, to zawsze był, było patrzenie. Zawsze trafiała się Słoneczko, żeby popatrzeć. No i teraz to samo. Wyszedłem coś zakupić do jedzenia. Ostatnie pożegnanie z jedzonkiem. Już mam brzuch napchany, bo zjadłem całą paczkę orzechów nerkowych. Ale... Ale ciągle mi mało. <laughs> I ten. Dzisiaj w ogóle jest ciekawa pogoda. Ale chmury naturalne. Dzisiaj duży wicher był, również opady, więc, więc nawet błękit nieba się pojawił zza klosza. Najwyższa pora na pranicznego doktora. Jutro siódmego kwiecień, kwietnia i przejście na pranę. Samospełniająca się przepowiednia. O Jezus.